Początek naszego vloga zaczynamy bardzo wcześnie, bo już o godzinie normalnie 7:50 to są wakacje. Ale powód jest bardzo ważny. Wiecie, kto ma dzisiaj urodziny? Emilia Rak, bliżej przedszkola.
Tak jest.
100 lat, 100 <laughs> lat. Ile ty lat skończyłaś, dobry człowieku?
35.
Jeju, jaki piękny, okrągły wiek.
Tak.
No to zapraszam cię do mojej limuzyny i wieziemy cię na dzisiejsze przygody.
Tak, a co będziemy robić?
A, dowiesz się. Zapraszam, zapraszam.
Pan Miłosz z Emilką Show.
No i dojechaliśmy do siedziby Konarscy Factory, tam się mieści studio. Emilka, ciebie tu dawno nie było w zasadzie.
No dawno mnie nie było.
Kiedy ostatnio?
A nie wiem. Żeby nie było.
Żeby nie było.
Jesteśmy na Odmętowej.
Tak. Dobrze.
Tutaj się nagrywa.
Tutaj się nagrywa większość płyt dla bliżej przedszkola.
Tak, a dawno mnie nie było, nawet nie pamiętam, kiedy byłam u ciebie.
Chodźmy, zobaczmy, co się zmieniło.
A dużo się zmieniło?
Nie wiem, jak dawno cię nie było.
Cześć, Kruczu.
Dzień dobry.
O, jakie macie fajne te, takie kinowe. Skąd wy macie takie coś?
To?
No.
Od Karoliny Gawlik.
O.
Potrzebowała się pozbyć z korytarza i akurat tak się zdarzyło,
Świetne to jest te.
że się napatoczyłem z dużym autem.
Z takim klimatem, kurde.
No jest. Mamy tutaj trochę brudel jeszcze po wczorajszych nagraniach.
Myśmy mieli wtedy siedzonka do tego, do serwisu informacyjnego.
No właśnie, no właśnie. Nie wiem, czego ty jeszcze nie widziałaś.
Tutaj tego nie widziałam, a lustro, ja chcę zobaczyć lustro.
Chcesz zobaczyć lustro? Słuchaj, lustro kupiliśmy specjalnie dla ciebie. Specjalnie dla ciebie jest lustro, bo jęczałaś i narzekałaś o nie od takiem dawna.
Gdzie ono jest?
A gdzie powinno być lustro? Sobie możesz nawet, patrz, masz sobie nawet tutaj tak ten, tutaj tak ten i pyknąć i normalnie.
Ja. Pyknąć? O ja cię, no to teraz możemy nagrywać. <laughs>
Masz wreszcie gdzie robić makijaże, tak?
Tak, no nie, a nie, że w domu i później na maseczce będzie.
Patrz, nawet mamy kwiatka.
To prawdziwy?
Prawdziwy.
No niesamowite, Konarski, nie poznaję cię. <laughs>
Plan na dzisiejszego vloga jest bardzo ambitny, jak widzicie, tutaj się bardzo dużo dzieje. Emilka, rozumiem, że idziesz się przebrać.
Tak.
Idź się przebrać, ja w międzyczasie wytłumaczę ludziom, co będziemy zaraz robić.
Będziemy spełniać nasze marzenie.
Będziemy spełniać nasze marzenie, o którym wam powiedzieliśmy w poprzednim odcinku naszego Pan Miłosz z Emilką Show, w odcinku drugim. Chodziliśmy po redakcji i pytaliśmy się wszystkich możliwych ludzi, moi drodzy, co wy na to, żeby Pan Miłosz i Emilka ukazali się na okładce miesięcznika.
Oczywiście. Tak. Tak, w wydaniu grudniowym. Oczywiście zapłacę za to podwójną.
I między innymi dzięki waszym komentarzom, dzięki waszemu wsparciu udało nam się tego dokonać.
Dostaliśmy oficjalną zgodę i jesteśmy dzisiaj na planie sesji zdjęciowej. Emilko, tak jak mówiliśmy, będzie to numer grudniowy, prawda?
Tak jest.
Grudniowy numer, dlatego właśnie przebierasz się w czerwoną sukienkę.
Tak.
Ja nie wiedziałem, że się trzeba przebrać. No trudno. Tu są rysunki poglądowe, co będziemy chcieli robić. Jak zawsze wiecie, na okładkę miesięcznika wlatują zdjęcia, które są w pewnym sensie rysunkowo poprzerabiane. Więc my dzisiaj robimy zdjęcia, które staną się podstawą do nowej, wyjątkowej okładki z naszymi mordkami. Tu są dwie koncepcje, na które w międzyczasie wpadliśmy. Mamy albo... Oboje będziemy elfami, to już na pewno. Więc albo mamy pana Miłosza, który śpi sobie na saniach świętego Mikołaja i jest pchany przez panią Emilkę, biedną zmęczoną, a ja sobie odpoczywam, bo jestem leniwcem. Albo mamy... Może tego nie widać, bo ja wiem, że moje zdolności rysatorskie są tragiczne, ale mamy pana Miłosza i panią Emilkę parodiującą scenę z Titanica. Tak, tutaj mamy sanie od frontu, mamy wór z prezentami. No i ja jeszcze się zastanawiam, czy tutaj może byśmy sobie gdzieś w tle narysowali Roberta Halika. I Robert Halik patrzy, co my zrobiliśmy z tym jego wozem sań. I co my po prostu, że znowu się dorwały dzieci i... Ej, w ogóle jaka to jest piękna, Emilka, metafora tego, co robimy w Bliżej Przedszkola. Są piękne, potężne sanie Roberta Halika, a przychodzi pan Miłosz z Emilką i robią sobie show.
Żeby czasem nie było tak, jak przepowiedział szef na ostatnim vlogu.
Oczywiście to będzie wielka przyjemność i to będzie początek końca Bliżej Przedszkola.
Ja nie wiem, skąd mu to do głowy przyszło. Może to są jego po prostu najstraszniejsze koszmary, które gdzieś mu się tam, wiesz...
Nie.
Oczywiście, ja żartowałem.
W związku z tym, że Miłosz zdradził już jakiekolwiek koncepcje, no to zobaczymy teraz.
<laughs> Czy nam puszczą? <laughs>
Podzielcie się w komentarzu, która wersja ten przejdzie.
Emilko, dzisiaj jest bardzo ważny dla ciebie dzień, ponieważ dzisiaj są twoje urodziny. Dodajmy jeszcze, że spędzamy tutaj cały dzień, a jesteś na urlopie, <laughs> więc jest to twój dzień urlopowy, więc z okazji urodzin mamy dla ciebie coś, co jest bardzo zaległe. Bardzo zaległe. A mianowicie twój portret, wykonany przez dzieci Doroty Kluski z grupy, kiedy miałaś u nas kiedyś miałaś tam być, w końcu nie dotarłaś.
Nie, no to
Ale i portret czeka tutaj od pół roku na ciebie, więc stwierdziliśmy, że to jest świetny moment, żeby ograć to, że nie mamy dla ciebie prezentu.
portret beautiful, bardzo ładny.
Podobny, prawda?
Tak, brwi bardzo mi się podobają, tak.
Brwi, te oczy, nie? Żółte oczy.
Szczególnie nos mi się bardzo podoba.
No i ty jesteś jeden do jeden jak ty.
<laughs>
Więc to sobie pamiętaj, żeby zabrać ze sobą do domu, a tymczasem zaczynajmy robienie sesji.
Tak jest. Tak jest.
Emilka, czy ty w ogóle wiesz, co my dzisiaj tam?
No właśnie nie wiem, kazałeś mi się ubrać na bardziej rockowo, no to coś tam,
Nie wiesz, co my dzisiaj tam? No, widzę, że no, ładnie, ładnie. Bo jest rockowo, ale jest przedszkolnie.
tak. Także coś tam się znalazło.
Słuchaj, dzisiaj nagrywamy teledysk rockowy do piosenki Uwierz w siebie.
Mhm. Wierzę w siebie.
Wiem, że ty w siebie wierzysz, ale jeżeli ktoś miałby z tym problem, to wystarczy, że posłucha naszej piosenki i już.
A właśnie, Miłosz, dlaczego w rockowym stylu?
Dlaczego w rockowym stylu? Bo kiedy komponowałem ten utwór, skojarzyło mi się z takimi power songami właśnie z lat 80., takimi mocno rockowymi.
Mhm.
I że to uwierz w siebie to nie tylko ma być przekaz tekstowy, ale też wiesz, masz takie wiesz, że jak posłuchasz tej piosenki, to od razu chcesz po prostu biec i coś robić.
Rozumiem. Tak, z takim powerem.
Tak, i stąd mamy po prostu klimaty mocno rockowe, ale jednocześnie nie jest to ciężki rock, czyli taki, że po prostu już się nie da, tylko mocny, taki typowy power rock, żebyście uwierzyli w siebie, żebyście wiedzieli co i jak.
Mhm. No to... No ja jestem ciekawa. Ja nawet nie słyszałam piosenki, szczerze ci powiem.
No i dlatego
Byłam na urlopie, więc wiesz.
to chodź, to chodź. To jest wersja koncertowa.
Dobre! Czekaj, to jest AC/DC jakoś tak? Tak, klimat, to fajnie.
Uwierz, uwierz, uwierz w siebie. My potrzebujemy ciebie, twych pomysłów i zdolności, więc pomnażaj je w radości. Franek.
I to był refren,
No.
a teraz mamy zwrotki, gdzie jest o różnych dzieciach i różnych talentach, które każdy z dzieci ma, tylko musi w siebie uwierzyć.
Mhm.
No i te rzeczy już nagraliśmy u Dominiki Góry w przedszkolu z przedszkolakami. Więc będzie tak.
A przedszkolakom się podobało?
Przedszkolaki były wniebowzięte. Zobaczcie kawałek backstage'u. Boom. No i czyli na zwrotkach mamy przebitki przedszkolaków, którzy robią te różne rzeczy, tańczą i tak dalej, a potem na refren wracamy na naszą scenę i mamy wielką scenę rockową i Robert Halik skacze!
Mhm.
I cały teledysk.
Rewelacja!
No.
I teraz, zaraz, dosłownie za, nie wiem, 10 minut zacznie się schodzić tutaj cała śmietanka, śmietanka bliżej przedszkolna, creme de la creme, Robert Halik.
Śmietanka. Bliżej przedszkolna śmietanka. Tak, bo wisienka już przyszła.
Wisienka już, <laughs> dobre.
<laughs> Wisienka już przyszła.
Wisienka już mamy, będzie Robert Halik, Dominika Góra, kto jeszcze ma być?
Piotr Pokój będzie?
Piotr Pokój? Jeszcze ma się gdzieś pojawiać w tle Kruczek nawet i nawet może Piotrek, który z nami pracuje, i może nawet jeszcze ja ubiorę perukę i będę udało, że ja to ja, bo musimy zapełnić całą, całą koncertową publikę naszymi sześcioma osobami.
To tak głowie.
Będzie fajnie.
To nie będzie trudno na tej <laughs> zapełnić.
To jest magiczna ściana. Wiecie, jak działa magiczna ściana? Popatrzcie. Emilka, pyk, jesteśmy na plaży! Emilka, pyk, jesteśmy w wulkanie! Emilka, pyk, jesteśmy u mnie w studio na green screenie.
Hej!
<laughs> Miłosz, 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 Miłosz. Proszę Państwa, słynna przemij wobec Dominika Góra! Pu, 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 pu. Chciałem zaznaczyć, że jesteśmy już po sesji i nam takie domalują.
Nie w tą stronę. Tak, to jest.
Ej, jakie zarąbiste!
I kto jest elfem?
Bardzo duży tutaj ruch na podjeździe, bardzo duży ruch. Dominika Góra, Emilia Rak, Kruczek. Tutaj właśnie dojeżdża Robert Halik. Nawet nie wiesz, jak się Robert ucieszył, że cię wreszcie pozna osobiście.
No, ale myśmy się poznali, tylko jeszcze on o tym nie pamięta.
Tylko, no to zaraz mu wypomnisz.
Zaraz, dojdziemy.
Zaraz mu to wypomnisz prosto w twarz.
Zaraz dojdziemy.
Robert, bo Piotrek twierdzi, że już się poznaliście osobiście.
Ja wiem, no przecież...
<laughs>
Tylko nie wiedziałem, że... Nie, poznaliśmy się, tylko nie wiedziałem, że ty to ty. Rozumiesz, cześć.
Dawno temu, cześć.
Miło cię widzieć.
Dawno temu byliśmy jurorami na takim pierwszym małopolskim przeglądzie.
Cześć Piotrku.
O Jezus, to tego nie pamiętam.
Monika Kluza była u
Możesz, no
Tak?
Doroty Kluski w przedszkolu.
możesz, nie możesz, no cóż zrobić.
Serio?
I ja byłem w jury razem z wami. Tam było 30 na...
W życiu tego nie skojarzyłem. Czyli nie wiedziałem, że ty to ty, cześć.
No.
Że ty to nie ty.
Cześć Piotrek, hej.
Hej. Moi drodzy, zastanawiacie się pewnie, po co was tu wszystkich wezwałem. Otóż
Plan jest taki. Nagrywamy tłum do koncertu.
Nie, ja tylko ci daję...
Więc musicie się dobrze bawić, to jest najważniejsza zasada.
przez najbliższe półtorej godziny. <laughs>
<laughs> Zobaczymy ile będziecie mieli siły i tak dalej, jak nam to wyjdzie. I co, nagrywamy tutaj w grupce. Na green screenie, jakoś się trzeba zmieścić trochę, dosyć będzie ciasno, ale nagrywamy w miarę ciasny tłum. Jak coś, to będę krzyczał albo miło, że jak ja tu będę, że ktoś tam wychodzi poza ekran czy coś, to jakoś się zaraz tutaj, że tak powiem, miejsce dostosujemy. Nagramy parę razy to, w paru miejscach, bo chciałbym nagrać początek, żeby była fajna reakcja na początek, na koniec, bo tam jest takie skandowanie czegoś. Takie nie wiadomo co.
Miłosz, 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 Miłosz.
Dokładnie. I jakiś środek, taki po prostu ogólna zabawa do piosenki.
I co? I potem się przebieramy, miksujemy trochę osoby, miejsca. Ja też wejdę, żeby nie było tej samej grupy, tych samych osób.
Ubieramy peruki i tak dalej.
Przebieramy się trochę i robimy i tak dokąd starczy czasu, sił i chęci przerabiamy kolejne osoby. Im więcej będziemy mieli różnych ujęć, tym lepiej, bo wtedy jak to zduplikujemy dużo razy, to nie będzie widać, że to jest to samo wklejone 50 razy.
No i panie Kruczku, jakie tutaj uwagi?
Jest dobrze, klaskanie jest najgorsze, w sensie, bo wiesz, wszyscy, znaczy no zewnętrzni ludzie wychodzą poza kadr.
Emilka wychodzi poza kadr.
Zaraz to sobie...
Piotrek jako zawodowiec nie wychodzi poza kadr.
<laughs> Ludmiłko, obiecuję ci, że następnym razem zaproszę cię specjalnie do teledysku. Po prostu przyjadę i zrobię u ciebie w domu teledysk.
Na Anioł Pański.
A, nie, my zrobimy teledysk matrioszki.
Dobrze, przyjedziemy do ciebie z Emilką.
Tak.
Przyjedziemy.
Jako matrioszki.
Jaką Emilką?
<laughs> Jaką Emilką? A ile znasz Emilek?
To ona zamiast robić imprezę urodzinową, jakąś rozrywkę, to ona po prostu
A wiesz, jaka tu jest impreza? Dobrze, Ludmiłko, dziękujemy bardzo za telefon. Trzymaj się zdrowo i do usłyszenia.
Później się dzwonimy. Pa, pa, pa.
Pięknie opowiada. Asia rękę ma do kwiatów, Tomek puzzle w mig układa. I ty też jak inne dzieci swym talentem nas zaskoczysz. Chętnie ci w tym pomożemy.
Do widzenia.
Do widzenia. Było bardzo miło was poznać.
Tu taki wybuch trzeba będzie dodać, panie Kruczku.
Piotrze.
Jeszcze, Emilko. Grubo.
Było grubo. Było fajnie.
<laughs>
Do zobaczenia w następnym odcinku.
Pan Miłosz z Emilką Show!